Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dosyć dawno nie nagrywałem z głosem i ogólnie mało nagrywałem takich porządnych filmów, ponieważ wiecie, były te egzaminy. Na zakładce społeczności możecie zobaczyć, jakie miałem wyniki z egzaminów. No a dzisiaj z BolTadikiem robimy coś, zrobiłem mu taki wywiad, czyli zadałem mu łącznie szesnaście pytań, na które on odpowiadał. I za około miesiąc od momentu, w którym to nagrywam, czyli w sierpniu, on wypuści odcinek, gdzie on zadaje mi pytania, tyle, że on, że będziemy siedzieli na V C, że nie, że piszemy, tylko po prostu będziemy rozmawiać. Więc co, zanim rozpoczniemy film, pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę i tak, jeszcze ten, kilka rzeczy Wam powiem. To po pierwsze, kiedyś nagrałem z inną osobą właśnie taki wywiad, że on mi robi wywiad, to zostawiam Wam do tego link w komentarzu oraz do kanału BolTadika, abyście nie przegapili tego, jak on nagra ten film. I poza tym e, ma, kupiłem nowy telefon M, Samsung Galaxy M trzydzieści trzy pięć G. Polecam, bardzo fajny telefon. No i już myślę, że możemy zacząć. Więc pierwsze pytanie. Jakie jest Twoje top pięć ulubionych postaci w Brawl Stars? I Bolt napisał, że Nani, Rico, Bibi, Gus i Gray. I to jest w kolejności od lewo do prawo, czyli że Nani na pierwszym miejscu, Rico na drugim, Bibi na trzecim, Gus na czwartym, Gray na piątym. Eee, Okej, okay. Więc przechodzimy do pytania drugiego. I ogólnie się umówiliśmy, które pytania Bolt weźmie też do swojego filmu, więc do niektórych, właśnie ten, do niektórych pytań ja będę coś dopowiadał związanych z sobą, a do niektórych nic nie będę mówił. Na przykład to pytanie pierwsze to też Bolt zastosuje w swoim filmie. No i wiecie, jakbym tutaj coś o tym mówił, to bym za bardzo spoilerował następny film. Więc teraz pytanie drugie. Czy lubisz gazowane napoje? Jeśli tak, to wolisz Coca-Colę czy wodę? Jeśli nie, to nie odpowiadaj na pytanie zadanie, zadane wyżej. I, I odpowiedział: ogólnie nie lubię samej wody pić, nie smakuje mi, chyba że jestem spragniony, ale tak to woda z jakimiś roślinami lub owocami lub taka jedna y, moja ulubiona woda malinowa, y, która ma zero gram cukru, a cola ujdzie, ale gazowanego za bardzo nie lubię, więc osobiście ja nienawidzę gazowanych napojów, smakują dla mnie tak beznadziejnie. Nie wiem, jak ludzie w ogóle to piją. Ja jestem taką osobą, która po prostu pije mleko, wodę, sok, herbatę. Tak naprawdę tylko to piję. No i to jest właśnie jedno z tych pytań, na które mogę się wypowiedzieć.
O to jakby o sobie. Tak, pytanie trzecie. Jacy są według Ciebie trzej najlepsi Polacy pod względem skilla, nie licząc nowego Gero, Miała i Ramy? No bo wiecie, to są czterej polscy sportowcy. Gero, Miał i Nowy teraz grają w Zecie, a Rama gra w A N R, czyli dwa bardzo dobre europejskie teamy. No i Bolt odpowiedział, że Perter, Zaki, Master Yu. No i właśnie, że Master Yu to taki trochę emeryt, ale no osobiście się ten... No nie, nie wypowiem się, no bo nie mogę się tutaj wypowiedzieć. E, cztery. Jakie jest twoje ulubione jedzenie i picie? E, picie to już napisał wyżej, że właśnie ta woda malinowa, e, która ma zero gramów cukru. I napisał, że naleśniki tak naprawdę z nutellą, dżemem, serem, czyli no, różne rodzaje naleśników. E, tutaj też nie mogę się wypowiedzieć o sobie. Następnie, kiedy myślisz, że wbijesz Mastera na Perlik? Myślę, że do osiemnastych urodzin, czyli do szóstego maja. No, czyli według jego spekulacji tak w następnych ośmiu miesiącach. Od momentu, w którym to nagrywam, a nagrywam to dziesiątego lipca. <clears throat> Pytanie szóste. Tutaj akurat będę mógł się wypowiedzieć. E, tak. Jaka jest według Ciebie najsłabsza postać w Brawl Stars lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Jego odpowiedź to jest Buster. I tak ja osobiście się w ogóle nie zgadzam z jego odpowiedzią. Buster to dla mnie no, albo taki C-tier, albo D-tier brawler. Ogólnie jakby zależy. Na lidze to jest, to jest jedna z najgorszych postaci, ale na ladderze jest dosyć dobry. Jakby nie jest dobry, ale jakby jest grywalny na Brawl Ballu. I z tego co wiem, to jest w mecie na takiej jednej mapie na nokaucie. I osobiście myślę, że najgorszą postacią w Brawl Stars jest Hank, ponieważ były te zmiany do Hanka, o których nie mówili. Po pierwsze, że gdy ładuje sobie ten atak, to on się nie leczy. I po drugie, właśnie jak zbiera tą piłkę, to atak mu się resetuje, jeśli już ładował. Następne siódme. Jakie są twoje hobby? Szachy i streamowanie. Krót, szybka i krótka odpowiedź. Następnie, w jakie gry grasz oprócz, w jakie gry grasz oprócz Brawl Stars? Clash Royale i szachy czasami, a na kompie zacznę w coś grać, jak wrócę do domu, bo właśnie na dniach kupuję kompa, ale grałem w Minecraft i C S G O. Bo ogólnie teraz Bolt na ile? Na ponad miesiąc wyjechał do Polski, tak naprawdę na półtora miesiąca. I no po prostu kupi sobie niedługo nowy komputer, więc no, nie mam nic do powiedzenia. E, następne pytanie, dziewiąte. Ile masz trzydziestych rangów i trzydziestych piątych rangów? I odpowiedział, że czterdzieści dziewięć trzydziestych rangów i cztery trzydzieste piąte rangi. I jak coś, e, to liczyliśmy tak, że trzydziesta ranga się liczy wszystko pomiędzy trzydziestą rangą a trzydziestą czwartą rangą. No a trzydziesta piąta to po prostu trzydziesta piąta. Jestem pewny, że trzy piątkę ma na Colcie, na Griffie, na Max i na Okej, nie <laughs> pamiętam, jaka była chyba, a na Meg. Jestem chyba na Meg, raczej na sto procent. No i te właśnie te trzydzieste rangi, no dużo. Ja mam chyba, ja mam o, chyba trzydzieści osiem albo trzydzieści dziewięć trzydziestych rangów, ale nie mam żadnej trzy piątki niestety. Dobra, e, następnie e, dziesiąte pytanie. Jaka jest najmocniejsza i najsłabsza postać w każdym rarity według e, ciebie, nie licząc Shelly, no bo Shelly jakby ma, jest w takim rarity, w którym jest tylko ona. I tak, em, jego opinia. Rary, najlepszy to Brock, najgorszy to Rosa. E, tutaj się mogę wypowiadać akurat. Dla mnie Rosa, tak, Rosa jest raczej jedną z najgorszych postaci ogólnie w Brawl Stars i tak, raczej najgorszym rarem. Oraz Brock, który jest według mnie, musiałbym pomyśleć albo Barley, albo Brock, albo Poco, ale no, ogólnie dobry pick, bo ogólnie sła- dużo słabych postaci w rarach. Następnie Super Rare Rico i Jackie. Jackie sto procent najgorszy Super Rare, ale z Rico tak szczerze się w ogóle nie zgodzę, bo Gus, Carl i Penny to są dużo lepsze postacie, a przynajmniej Gus i Carl. Bo ogólnie Penny tak szczerze nie otrzymała żadnych zmian w, ba- w balansie, ale stała się słabszą postacią. Nie jestem pewny dlaczego, ale tak to jest już metą w Brawl Stars. Epiki Nani i Hank. Hank, no tak jak mówiłem, to jest dla, jak dla mnie najsłabsza postać w Brawl Starsie. I Epic Nani. No po raz kolejny się nie zgodzę, mam cztery epiki w głowie, które myślę, że są lepsze. Czyli tak, Stu, Bea, Bonnie oraz Grom. To znaczy Grom i Nani są na podobnym poziomie, bo oboje są dobrzy na banty i na nokaucie, ale jednak Grom myślę, że się sprawdza tam lepiej, a te pozostałe trzy postacie to jak dla mnie na pewno są lepsze. Mityk powiedział, że ciężko powiedzieć i dał trzy postacie, że Tara, Sprout i Gray. Osobiście myślę, że, Gray, że Sprout nawet nie jest blisko, ale ten Gray i Tara to oboje są dobrzy, ale tak bardziej bym stawiał na Greya. I że najgorszy to Squeak i tak, z tego co wiem, to Squeak to jest teraz jedna z najlepszych postaci w Brawl Stars po tym jak dostał buff na pierwszy Star Power. Tak naprawdę teraz na jedenastym levelu wali chyba tysiąc dziewięćset czterysta czterdzieści cztery damage'a z pierwszym Star Powerem, a z Damage Gearem chyba tam dwa tysiące dwieście i to jak wali jednego targeta, więc jeśli na przykład będą dwa targety w range'u, to się e, będzie kolejne plus dwadzieścia procent, więc no, całkowicie się nie zgodzę. Ten buff bardzo sprawił, że Squeak jest dużo lepszy, a Mortis i Byron to dwie bardzo słabe postacie akurat, więc no, dużo gorsze niż Squeak. No ale wiecie, to jest, je... <clears throat> to jest jego opinia, więc niech mówi co chce. Legendary, Spike i Meg, Stara Meg, moja ulubiona postać w grze, to do tego się jeszcze potem odniesiemy i Chester, że najgorszy.
No to tak, Chester na pewno jest najgorszą legendą, chociaż myślę, że jest lepszy niż wcześniej, ponieważ kontruje nową postać Cordeliusa, a Cordelius to tak raczej na pewno druga najlepsza postać w B S-ie tuż po Shelly, bo Shelly to teraz sto procent najlepsza postać. I tak, z najlepszymi też się zgadzam, jakby y, albo Spike, albo Meg, albo Crow. Myślę, że z tej trójki Meg jest najgorsza. Jakby musiał pomyśleć, czy Crow, czy Spike są lepsi. I następnie Chromatyk i Cordelius, no to się zgodzę. I Buster, um, no właśnie się tam wcześniej odnosiłem, że nie jest aż taki zły. Ale Gale, myślę, że Gale jest teraz najsłabszym, jakby nigdzie się nim nie gra. No a następnie jedenaste. Jaka <clears throat> według Ciebie była najmocniejsza i najsłabsza postać w historii Brawl Stars? Yy, najlepsza to Rosa, jak miała te ulty, takie moce i yy, tego chyba nic nie przebije, a najgorsza to chyba Buster, ale nie zagłębiam się jakoś daleko, czyli że jakoś nie rozmyślał nad odpowiedzią na to pytanie, że nie wgłębiał się w historię. Niestety nie mogę się wypowiedzieć, chociaż chciałbym, ale będziecie musieli poczekać. Następnie, jaki jest twój ulubiony skin w Brawl Stars? Ciężko powiedzieć pod różnymi względami, powiem. Sentymentalnie, tak szczerze <laughs> nie wiem dokładnie, co to znaczy. Um, więc Sakura Spike, Sakura Spike spoko skin, ale nie wiem, co to dokładnie znaczy sentymentalnie, więc sorka. Um, dobra, dalej. <clears throat> Wspomnieniami przeładowany Rico, chodzi jak coś o tego złotego Rico, wiecie, beznadziejne polskie tłumaczenie. Jakby ten, no to jest kolejne pytanie, do którego się nie mogę odnieść, ale chyba już ostatnie, do pozostałych się mogę odnieść. No i szczerze, nie, właśnie nie mogę się odnieść, zapomniałem X D. I wizualnie Mecha Mortis, no nawet spoko. Następnie, trzynaste. Jaki jest twój ulubiony superbohater z Marvela y, lub D C? I on powiedział, że Deadpool. Osobiście nie widziałem żadnej części Deadpoola, ale słyszałem na internetach, że ludzie bardzo lubią Deadpoola. Dla mnie albo Iron Man, albo Flash. Albo bym musiał się zastanowić, ale tak bardziej na Flasha stawiam, yy, bo jest taki bardzo fajny serial na Netflixie The Flash. Polecam obejrzeć. Następnie, krótkie pytanie, Snickers czy Mars? Nawet zrobił dłuższą odpowiedź, niż się spodziewałem. Snickers, a Mars to całkowicie inny baton i dużo bardziej lubię Snickersa. Jakby też wolę Snickersa, ale dla mnie to nie jest duża różnica. Yy, następnie, w jakiej postaci nienawidzisz Brawl Stars? Meg z jej ulubi-, z ulubionej stała się znienawidzoną, jej damage jest śmieszny i jej mechanika. No to ja mu jeszcze zasugerowałem, aby zmienił awatar, no bo nadal ma awatar Meg. Bo ogólnie chodzi mu o to, że przed, y, przed reworkiem, to było w sezonie osiemnastym, że właśnie w, na, wcześniej po prostu się respiła bez tego mecha, że właśnie ten na siedem hitów ładowała tego mecha i że ten mech, mech według niego był jakby lepszy, ale właśnie po tym reworku Meg stała się dużo lepszą postacią, tylko jakby dla Bolta to jest słabe, ponieważ damage, nie no dobra, nie jest, jakby on ma więcej do wypowiedzenia się o tym, ja po prostu się pytam, która jest najbardziej znienawidzona. Jak coś, to możecie go pytać bardziej, o co chodzi. I e, tak, jeszcze potem coś napisał o tym, że właśnie taki sentyment. I tak, dodatkowe pytanie, czy pytanie szesnaste, to według Ciebie jest najlepszym graczem w Brawl Stars? Ehm, <clears throat> nie licząc mnie, bo to nie fair, dla innych to myślę, że Tensai. No i X D, D, X D. No i to jest ogólnie koniec konwersacji. I co? Eee, Tensai tak, jeden z najlepszych graczy w Brawl Stars. I ja czy myślę, że... Nie no, ja myślę, że... Czy nadal myślę, że to jest Site Tampo? Bo jakby nie jestem dużym fanem Site Tampo. Mm, tak szczerze, nie wiem. Nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, ale nie potrafię. Więc co, to już tyle chodzi o ten odcinek. Pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę i papa.